Witam Was serdecznie, z tej strony Darek z kanału Ratujmy Traktory. I tak ostatnio słyszałem, że mogą się pojawić jakieś tam w Polsce wyłączenia prądu, blackouty tak zwane. No i jest takie pytanie, czy to nastąpi w ogóle. Straszą, że niby może będzie, a może nie będzie. Nie wiem. No i tak sobie postanowiłem, że pojadę zobaczyć może z jakimś agregatem, jaka tam, jakie to będą koszty zakupu. Jak nie będą jakieś duże, to kupię. No i tak się troszeczkę waham, bo nigdy takiej sytuacji jeszcze nie było. No chyba że jakaś wichura czy coś, no to tam wiadomo, że nie było prądu na przykład dwa trzy dni. Teraz też może być dwa trzy dni bez prądu, ale zimową porą przyjdą takie dni bez prądu. Sobie włączę agregacik, benzyna i niech chodzi, nie? Piec sobie, pompkę będzie, pompka będzie pracowała, no i rozpalę w piecu i będzie ciepło. Dorzucę trochę drewna i jakoś tam ogrzeję mieszkanie, czyli mój dom. No i tak to wszystko wygląda. Jadę zobaczę za tą ceną, bo wiadomo, że może być tak, że teraz dobry moment na kupno, a za jakiś czas gdzieś wyłączą prąd, zrobi się o tym głośno w internecie, w mediach ogólnie i potem będzie szał pał, wszyscy polecą po agregaty i się okaże, że nie ma. A jak nawet są, to zaraz będą jeszcze raz tak drogo kosztowały, jak przed tymi wyłączeniami prądu, czyli po prostu podrożeją bardzo mocno. Ja bym chciał się ogólnie mylić i żeby nie było tych blackoutów, ale pożyjemy, zobaczymy. Już mnie teraz doświadczenie uczy, że cukru nie było, ludzie się przestraszyli, papieru nie było, a teraz, mogą, teraz może przyjść czas na... A teraz opału nie ma ogólnie, tak, opału nie ma, zapomniałem o opale w ogóle. Nie ma opału i może przyjść czas na agregaty. A paliwa też nie było, przepraszam, paliwa nie było. Czyli tak, pierwsze co ja pamiętam, nie było papieru, bo się posrali przed y, tym wariactwem całym. Później to nie było paliwa chyba, bo się przestraszyli, że już nie będzie w ogóle paliwa, no to wykupili. E, później Cukru nie było. Tak, nie było cukru. Nie, opału nie było, przepraszam, opału nie było. I do tej pory nie ma, cukru nie było i teraz może agregatów nie być. Więc jadę, zobaczę. Paliwa sobie też kupię więcej, od razu też z dwadzieścia litrów. I tyle. Będę czekał na to wszystko. Jak mi się nic z tego okaże, jak się okaże, że nie będzie żadnych blackoutu, to agregat niech stoi, jeść nie woła, paliwo pójdzie do piły na wiosnę i będziemy się cieszyć tym, że przeżyliśmy bez tych blackoutów. Że jeszcze mamy końcówkę lata. Można powiedzieć, końcówka lata, początek jesieni, przed sezonem grzewczym. Także to nie jest tak, że to ja, że to ja kupuję i już panikuję. Nie, po prostu nie chcę spanikować i, i, i dlatego kupuję coś wcześniej, żeby potem nie było, że nie ma i będzie następna afera, że czegoś na rynku nie ma. Teraz mamy takie czasy, że nie wiadomo, co będzie jutro, co będzie pojutrze, co w ogóle będzie za tydzień. Więc ja myślę, że trzeba się powolutku przygotowywać na wszystko. Co najgorsze, żeby było potem nam lepiej. Może się okazać niedługo, że mąki nie będzie, niczego nie będzie i co wtedy będzie? Nic nie będzie. Będziemy musieli dalej to przeżyć. No i tak, mamy <clears throat> agregat już kupiłem w takiej sieci pomarańczowej. Na pewno będziecie wiedzieć, jaka to sieć. Ja nie będę jej tam reklamował, bo oni mi za to nie płacą. I po prostu tak to wygląda. To jest agregat Hyundai, ale ogólnie to jest jakiś tam Chińczyk, bo tylko to jest naklejka naklejona Hyundai. Takich tamtych agregatów takich samych to jest multum. I, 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 i to tyle. Cena też nie jest jakaś tego agregatu duża. Są tańsze agregaty, ale stwierdziłem, że kupię w sklepie stacjonarnym. Ja kiedyś kupiłem przez internet taki agregat i to był po prostu lotniczy. Bak był wgięty, wszystko powginane, a tutaj mam paragon. Paragon sobie wziąłem, jeszcze skserowałem w sklepie, żeby po dwóch tygodniach nie, nie wyblakł czasami. Wszystko jest, także ten. Zrobimy jeszcze pewnie sobie yy, Unboxing tego, czyli otworzymy paczuszkę, e, przeczytam specyfikację i, i tyle. Nie chciałem żadnych jakichś tam wynalazków inwentorowych, pierdoletów. Po prostu to ma być najprostszy agregat e, na moje potrzeby. E, Wasze mogą być inne potrzeby, to będziecie potrzebowali może inwentorowego. Ja zwykły potrzebuję.
Hyundai. Tak on wygląda. Generator prądotwórczy, benzynowy, przenośny, siedemset watów mocy maksymalnej, sześćset ciągłej, częstotliwość pięćdziesiąt herców, moc maksymalna siedemset. I z, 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 znam, <clears throat> znamionowy prąd zmienny dwa przecinek sześć ampera. A na kotle mamy na tabliczce tutaj, tutaj tryb pracy do dwustu dwudziestu, tryb rozpalania do osiemset dwadzieścia. No i generator jest za mały, żeby rozpalić kocioł. Ale ja to przemyślałem i po prostu kupiłem sobie taką o rozpałkę i właśnie w razie czego ja sobie go rozpalę w trybie ręcznym, podsypię mu pelet i go wtedy już nie będę wygaszał. Jakby się okazało, że będzie jakiś tam dwa dni, może bez prądu, może jeden dzień, może ten. Tego wtedy już nie będę wygaszał kotła, tylko będzie praktycznie kocioł pracował w trybie ciągłym i tyle. A resztę powinno dać radę. Także yy, potem sobie w następnym odcinku to rozpakujemy. Weźmiemy sobie tutaj, hmm, sprawdzimy, nalejemy paliwa, czy to będzie pracować. Zrobimy próbę na kotle. No i, i co? I to tyle, nie? No, także mm, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mm, y, czy generator da radę, czy nie da rady. Yy, zapraszam do oglądania, yy, zapraszam do subskrypcji. Yy, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.